Czy passa bardzo dobrych minifigurek do magazynów LEGO Star Wars się skończy lub wręcz przeciwnie? O tym może się przekonać, oglądając ten materiał do samego końca. Tradycyjnie każdy w tym momencie zostawia łapeczkę w górę, aby jak najwięcej osób mogło się dowiedzieć o dodatku do przyszłego wydania magazynu LEGO Star Wars, jak i również zachęcam Was do zostawienia subskrypcji na moim kanale wraz z dzwoneczkiem, by nie przegapić kolejnych odcinków z tej serii i bez przedłużania zaczynajmy. Aktualnie w obu krajach można dorwać wydanie magazynu LEGO Star Wars z minifigurką Bo-Katan Kryze i już kolejno od dwudziestego piątego lutego w Niemczech i od siódmego marca w Polsce można dorwać kolejne wydanie, tym razem z minifigurką żołnierza klona z Legionu dwieście dwanaście, które zapewne będzie przez wielu osób pożądane i pewnie będzie zakupione w ilości kilku sztuk. Ale zapewne większość z Was przyszła się dowiedzieć, czy w końcu passa dobrych minifigurek się skończy lub też wręcz przeciwnie. Patrząc na to, że w piątym wydaniu magazynu LEGO Star Wars na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci otrzymamy tym razem mini konstrukcję X-Winga, no to i tak prędzej czy później ta passa musiałaby się skończyć. Może w sumie i to lepiej, bo jest coś takiego jak różnorodność dodatków. No gdybyśmy otrzymywali ciągle minifigurki, no to pomysły do dodatków w magazynach LEGO Star Wars w postaci minifigurek by się po prostu skończyły. A tak to otrzymamy tym razem całkiem spoko mini konstrukcję X-Winga. Ostatni raz, z tego co pamiętam, X-Winga otrzymaliśmy w dziesiątym wydaniu magazynu LEGO Star Wars z roku dwa tysiące dwudziestego. Z tego co pamiętam, to była wersja ruchu oporu, ta biało-pomarańczowa, która była moją ulubioną zresztą. No i w sumie też ten X-Wing, który trafi do piątego wydania, prezentuje się nie najgorzej i w sumie się składa z pięćdziesięciu siedmiu elementów, więc dość dużo. Ja oceniam ten dodatek na dziewiąteczkę w skali od jeden do dziesięciu, a waszą oceną koniecznie podzielcie się w sekcji komentarzy. Jeżeli chodzi o premierę, a raczej kiedy te konkretne wydanie magazynu zawita w Polsce oraz w Niemczech, no to oczywiście śpieszę się z wytłumaczeniem. Otóż w Niemczech te wydanie będzie dostępne w sprzedaży od dwudziestego piątego marca, natomiast na polskie wydanie trzeba poczekać do czwartego kwietnia. Tradycyjnie koniecznie podzielcie się w komentarzach, co sądzicie o tym dodatku i czy planujecie się zaopatrzyć właśnie w te wydanie magazynu. Tradycyjnie zachęcam Was do zajrzenia i zaobserwowania moich social media, w szczególności na Instagrama, i widzimy się już niedługo.